Znajduję się właśnie w Dharamsala. Jest to miasto, w którym mieszka jego świątobliwość Dalai Lama. Właśnie zmierzam do jego rezydencji i do jego świątyni. Za mną znajduje się właśnie świątynia Dalaj Lamy. A z tej strony, tak mi się wydaje, ale zaraz się upewnię, znajduje się rezydencja Dalaj Lamy. Miejsce, w którym Dalaj Lama mieszka, żyje, pisze swoje książki, daje swoje nauki. Zaraz zapytam się strażników, czy to jest to miejsce. Tak, rzeczywiście zapytałem się strażników, to jest miejsce, w którym mieszka Dalaj Lama. Dalaj Lamy dzisiaj nie ma w mieszkaniu, jest w Manali. Jest to miasto niedaleko, niedaleko Dharamsala, ale dzisiaj wieczorem powinien wrócić. Można Dalaj Lamę spotkać, też się dowiedziałem. 4 września mógłbym spotkać Dalaj Lamę. Niestety 4 września już mnie nie będzie w tym mieście, ale możliwość taka istnieje. Za chwilę Wam opowiem krótko o Dalaj Lamie, o jego historii, kim właściwie jest Dalaj Lama i jak ta postać ważna jest dla świata i dla wyznawców buddyzmu i wspólnoty tybetańskiej. Powiem Wam szczerze, że buddyzm, ta religia, ta kultura towarzyszyła mi podczas całego mojego pobytu, dotychczasowego pobytu w Azji Południowo-Wschodniej. Po raz pierwszy zetknąłem się z nią w Indonezji. Tam bowiem w Borobudur znajduje się największa świątynia tej religii. Dalej w Tajlandii, oczywiście w Tajlandii główną religią jest buddyzm. Wiele pięknych świątyń, największy posąg Buddy, pełno złota. Jest to religia narodowa, można tak powiedzieć. Indie natomiast są krajem, w którym buddyzm się narodził. Budda bowiem pochodził z Indii. Tutaj buddyzm się narodził, Budda tutaj medytował, tutaj dawał swoje nauki. Pokażę Wam za chwilę całą tę świątynię, cały ten kompleks. Za chwilę wejdę do głównego kompleksu świątynnego.
Wydaje mi się, że tam nie mogę mówić, nagrywać mogę, mówić raczej nie, ponieważ znajdują się tam ludzie, którzy medytują, więc nie chcę im przeszkadzać. Ale powiem wam pokrótce, co tam się znajduje, żebyście wiedzieli. Znajduje się złoty posąg Buddy, a przed nim stoi tron, na którym Dalai Lama, czyli ich przywódca religijny, daje swoje nauki, można tam go spotkać czasami. Na ścianie znajdują się różne zwoje papieru, święte pisma, a także wiele posągów. Za chwilę tam wejdę i zobaczycie ludzi medytujących, jak cały ten kompleks wygląda. Jak widzieliście, w świątyni tej znajduje się to, co powiedziałem. A także przed posągiem Buddy składa się różne ofiary. Słodycze, jedzenie. To jest właśnie typowe dla wyznawców tej religii, że bogom ofiaruje się pieniądze, wszystko to, co mamy tutaj na ziemi, wszystko należy do Buddy, a także ofiaruje im się jedzenie. Znajduje się Muzeum Tybetańskie, muzeum, które opowiada całą historię Tybetu. Tybet został bowiem w 1949 roku zaatakowany przez Chiny. Chińczycy starali się wytępić tybetańską kulturę, język. I wiele Tybetańczyków zginęło podczas właśnie tej okupacji chińskiej. Wielu z nich także wyemigrowało do Indii. Tutaj także przeniesiono siedzibę Dalaj Lamy. Tutaj mieszka duża wspólnota tybetańska właśnie w tej części Indii, w północnych Indiach, w górach. Także ostatnio jak byłem w Darjeeling, na wschodzie Indii, na północnym wschodzie, także spotkałem wielu Tybetańczyków, wielu Nepalczyków. Po drodze można spotkać wiele zwierząt. Małpy, krowy, małpy, krowy, małpy, ptaki, małpy i przyroda. Czy to nie jest pięknie? Czym właściwie jest buddyzm? Zanim opowiem wam o Dalaj Lamie, o tej postaci, która jest związana z tym miastem, muszę wytłumaczyć, czym jest właściwie buddyzm. O co chodzi w tej religii.
Właściwie, szczerze wam powiem, że ciężko nazwać jest buddyzm religią, ponieważ nie mają oni sprecyzowanego Boga. Oni mają swój styl życia, mają swoją drogę, swoje jakieś prawdy, którymi podążają, aby osiągnąć nirwanę, aby osiągnąć tak jakby zbawienie, ale takiej postaci jak Bóg to oni nie mają. Więc teraz słuchajcie uważnie, czym jest buddyzm. A więc teraz przenieśmy się trochę do przeszłości. Jesteśmy w około VI wieku przed naszą erą. I warto zapamiętać taką postać jak książę Siddhartha, bowiem on został późniejszym Buddą. Siddhartha należał do rodziny królewskiej, jego ojciec był królem. Książę żył cały czas w zamku, w luksusie, pełno jedzenia, pełno bogactwa, służba. Jednak pewnego dnia zaczął się zastanawiać nad sensem życia, nad tym, jak wygląda właściwie życie poza murami zamku. Jak żyją ludzie, jak wyglądają ulice, ponieważ tego nigdy nie widział, był ciekawy świata. I wydostał się z tego zamku i co zobaczył na ulicy? Tak jak widzieliście w moich relacjach z Indii, zobaczył biedę, brud, choroby, ludzi umierających i zaczął się zastanawiać, jaki sens ma właściwie to nasze życie. Jak i w naszej kulturze, przede wszystkim w średniowieczu, wielu uważało, że ascetyzm, czyli takie proste życie, rezygnacja z wielu przyjemności w życiu, pozwoli być bliżej Boga, bliżej tego wewnętrznego spokoju, to także książę był tego zdania, więc wyruszył w świat, można tak powiedzieć, i zaczął żyć jak asceta. Jednak po czasie zrozumiał, że wcale mu to tego wewnętrznego spokoju nie daje i znalazł się w mieście Bodh Gaya, miasto w Indiach, i tam usiadł pod drzewem i medytował. Zamknął oczy, medytował. Medytował bardzo długo i po czasie się obudził i powiedział, narodził się Budda. Budda to znaczy w tym języku oświecony. I wtedy właśnie zaczął się buddyzm, ta religia. Pewnie się zastanawiacie, co znaczą wszystkie te rzeczy, te metalowe wały ustawione wzdłuż tej drogi. Otóż, jak widzicie, jest na nich coś napisane. Jest to sanskryt i są to tak jakby ich modlitwy.
I buddyści wierzą, że jeżeli się modlą i obracają to, to ta modlitwa trwa dłużej. Oni idą, a te metalowe wały cały czas się obracają. Jest to jedno znaczenie. Tak samo jak w naszym kościele, tak my zapalamy świeczki po to, by przedłużyć naszą modlitwę. Drugie znaczenie tych metalowych wałów jest takie, że oni wierzą, że nie muszą wypowiadać, recytować modlitw. Jeżeli wprawią te metalowe wały w ruch, na których wypisane są właśnie ich modlitwy, to tak jakby się modlili. I często można spotkać właśnie tutaj buddystów obracających te wały. I modlitwa trwa. Buddyści także wierzą w karmę i reinkarnację. Karma znaczy tyle, co czynisz, to do ciebie wróci, a reinkarnacja znaczy to, że my się rodzimy, umieramy, przyjmujemy nową postać i się znowu rodzimy. Jak to odnieść do karmy? Bowiem żyjemy, jesteśmy źli, to urodzimy się powiedzmy jako zwierzę w nowym życiu. Przyjmiemy postać zwierzęcia. Jeżeli jesteśmy dobrzy za życia, w następnym życiu możemy mieć dużo, dużo lepsze życie. Jak już poznaliście skróconą historię buddyzmu, warto się teraz zastanowić nad tym, kim jest właściwie Dalai Lama, mieszkający w tym mieście, niedaleko właśnie w tamtych budynkach. 14. Dalai Lama Tenzin Gyatso urodził się w 1935 roku w Tybecie, w rodzinie rolniczej, w rodzinie chłopskiej, urodził się w oborze. I buddyści wierzą w reinkarnację, czyli my się rodzimy, umieramy, przyjmujemy nową postać i się znowu rodzimy. I także po śmierci 13. Dalaj Lamy poszukiwali dziecka, które jest wcieleniem poprzedniego Dalaj Lamy. I znaleźli je właśnie w Tenzin Gyatso. Uważali oni, że jest on wcieleniem 13. Dalaj Lamy. A dlaczego tak wierzyli? Ponieważ gdy dziecko się urodziło, jego szyja była owinięta pępowiną, co świadczy o jego dużych zasługach w poprzednim wcieleniu. Druga sprawa, zleciało się stado kruków krótko po narodzinach dziecka. Ptaki te były także związane z poprzednimi Dalaj Lamami. Dlatego uważali nowonarodzone dziecko jako wcielenie 13. Dalaj Lamy. Dalaj Lama urodził się w Tybecie, jednak obecnie mieszka w Indiach, w Dharamsala, tak się nazywa to miasto, miasto w Himalajach. Jest on politycznym i religijnym przywódcą Tybetu.
Tutaj w Indiach znajduje się właśnie uchodźstwo wspólnoty tybetańskiej. Tutaj znajduje się rząd uchodźców tybetańskich i jest on jedną z najważniejszych osób na świecie i najważniejszą osobą właśnie w buddyzmie. Dalai Lama był zaprzyjaźniony z Janem Pawłem II. Polskę odwiedził w swoim życiu 7 razy. To jeszcze ciekawe, jak powiedziałem, Dalai Lama, obecny 14. Dalai Lama urodził się w 1935 roku. Każdy Dalai Lama przepowiada datę i rok swojej śmierci, a także datę swojej reinkarnacji, czyli ponownego przyjścia na ziemię w innej postaci. Obecny 14. Dalai Lama jako rok swojej śmierci przepowiedział rok 1948, czyli będzie żył 113 lat. Daty reinkarnacji nie pamiętam, ale ułatwia to także w odnalezieniu następcy, czyli nowego wcielenia poprzedniego Dalaj Lamy.
הנה, הוא כאן, הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא.